Thanks, Ben. So hopefully that was interesting.
A dzięki, Ben, mam nadzieję, że to było ciekawe.
We could actually have a look there looking at the kit.
Mogliśmy dokładniej przyjrzeć się zestawowi.
Right.
Teraz przechodzimy do ciekawszej części naszej prezentacji, czyli pracy na rzeczywistych pojazdach na żywo.
Now we're gonna move on to the more interesting part of our presentation. We're actually working live on vehicles. Um, first section, diesel diagnostics.
Pierwszy temat – diagnostyka silników wysokoprężnych. Zanim zaczniemy, pokażę Wam, co chcemy osiągnąć w każdym z tych testów.
Um, so before I start, we're just gonna walk you through what we try and do with each of these tests. So we're trying to, first of all, give you information about how you make the connections.
Najpierw chcemy wyjaśnić, jak prawidłowo podłączyć urządzenie, bo przy pracy z PicoScope i diagnostyką oscyloskopową na początku pojawiają się trzy podstawowe pytania.
There's gonna be really three questions you have when you first start with PicoScope and oscilloscope diagnostics.
Pierwsze to właśnie, jak podłączyć się do danego elementu.
You want to know how to connect to the component. That's point one. Point two is how we run the test.
Drugi punkt to e, sposób przeprowadzenia testu, w jakich warunkach powinien być pojazd, by poprawnie zebrać dane.
So what condition do we need the vehicle on to capture the data?
Czy wystarczy, że silnik pracuje, czy trzeba wykonać dodatkowe czynności, by wywołać określoną reakcję?
You know, do we just need the engine running? You know, do we need to do something different to make something happen?
I wreszcie najważniejsza część naszej prezentacji, odczytywanie sygnału.
And then finally, and arguably the most important part, um, of our presentation today is reading the signal.
Gdy mamy już przebieg, musimy wiedzieć, co oznacza, jak rozpoznać, czy jest prawidłowy, czy nie i gdzie szukać dodatkowych informacji, jeśli mamy wątpliwości.
So once we've got our waveform, how do we understand what's good, what's bad, and where do we go to find more information if we're unsure? Um, and finally, just before I go into that, um, I should say that it's perfectly safe to use the PicoScope, and we're not putting any huge voltage through, through the, um, accessories from the scope, so you can't fry an E C U, you can't do anything wrong.
I jeszcze jedno, zanim przejdziemy dalej, używanie PicoScope jest całkowicie bezpieczne. Oscyloskop nie wysyła wysokiego napięcia do podłączonych elementów, więc nie ma ryzyka uszkodzenia E C U ani innych podzespołów. Jeśli nie masz pewności, najlepiej zacząć od testu z przewodnikiem.
We'd always advise you, if you're unsure, start from a guided test.
Taki test poprowadzi Cię krok po kroku i podpowie, jak prawidłowo pracować z danym elementem, a samo urządzenie jest naprawdę całkowicie bezpieczne w użyciu.
It's gonna give you the right advice to work on that component. It really, really is very, very safe to use. Okay, let's start at the beginning.
Dobrze, zaczniemy od podstaw, przyjrzymy się testowaniu wtryskiwaczy na naszej pięknej koparce Kubota.
We're gonna have a look at injector testing here on our beautiful Kubota digger.
Pokażę Wam, jak wykonujemy podłączenia krok po kroku.
Um, and again, what I'm just gonna run you through is how we're gonna make the connection. So in this case, you know, we've got three of our channels used up.
W tym przypadku używamy trzech kanałów. Na kanałach A i B mamy standardowe przewody pomiarowe razy jeden, a na kanale C założone są cęgi prądowe, w tym przypadku cęgi prądowe sześćdziesięcioamperowe.
So on channel A and channel B, standard times one test lead. And then channel C, we've got our current clamp, in this case a sixty amp current clamp. Okay, so that's our three connections into the injector.
Mamy więc trzy podłączenia do wtryskiwacza.
And in terms of how we run it, three things we've got to do.
Żeby wykonać test, trzeba uruchomić silnik i rozpocząć pomiar.
So we have the engine running. Part two, we've got to have the scope started to capture the data.
Ben pokaże cały proces bezpośrednio na maszynie.
And Ben's gonna take you right the way through this on the machine.
I właśnie taki wykres chcemy uzyskać.
And this is basically what we're hoping to see.
No mamy tu dane z trzech kanałów.
So we've got our three channels of data there.
Szybko się do tego przyzwyczaicie.
Um, you'll soon get used to this, but we have channel A is always blue, channel B is red, channel C is green.
Kanał A jest zawsze niebieski, kanał B czerwony, a kanał C zielony. Oczywiście można to zmienić, ale my zwykle zostawiamy standardowe kolory, bo odpowiadają przewodom pomiarowym i ułatwiają pracę.
You can change them if you want. We tend to keep them as standard. They work for us. It obviously correspond with the test leads. Um, And if you go into the guided test, it's gonna give you this information.
Jeśli uruchomicie test z przewodnikiem, znajdziecie tam wszystkie te informacje.
Yeah, so this is how what we expect to see from these three channels of data.
Dokładnie taki przebieg powinien się pojawić na trzech kanałach. Widzimy napięcie wtryskiwacza po stronie dodatniej i ujemnej, kanały jeden i dwa, oraz prąd płynący przez złącze, czyli pobór prądu wtryskiwacza.
So we've got our injector voltage, positive and negative side, so one and two there you can see. And also we can see the current side, so we can see the current drawn through the connection.
A daje to naprawdę bardzo dokładny obraz, a gdy Ben przybliży widok, zobaczycie drobny, charakterystyczny szczegół na przebiegu.
It gives really, really nice detail. Um, and I'm sure Ben, when he zooms in, will show you, but if you see there's a real tiny little, um, hump here.
Tu mamy garb, to właśnie nazywamy garbem ołówkowym, widzimy go jako ruch iglicy.
This is even, this is just what we call the pencil hump. So we, we see that as the movement of the needle.
Dzięki oprogramowaniu możemy zobaczyć naprawdę bardzo szczegółowe dane.
So we can see really, really deep detail, um, by getting into the, uh, this.
Jak Ben pokazał Wam wcześniej podczas krótkiego wprowadzenia do programu, korzystanie z funkcji tam mam przybliżania i przesuwania przebiegu w czasie pozwala dokładnie przeanalizować sygnał i szczegółowo zdiagnozować problem.
And as Ben showed you earlier when he did the little software introduction, um, being able to use the zoom function, being able to move that through time, really allows you to deep dive into the diagnosis.
To
Okay, well, the moment you've all been waiting for, I'm gonna, I'm gonna hand you over to Ben now, and he's gonna work live on the digger and show you that injector testing.
Dobrze, a więc moment, na który wszyscy czekali. Przekazuję głos Benowi, który będzie pracował na żywo przy koparce i pokaże Wam testowanie wtryskiwaczy.
Over to you, Ben.
Dzięki, John. Teraz zajmiemy się testowaniem wtryskiwaczy.
All right, cheers, John. Okay, so we're going to look at some injector testing now. So for what it's worth, they're all pretty straightforward.
Wszystko jest dość proste i przebiega podobnie w każdym przypadku.
Um, most connections are okay, and some of the sort of bigger stuff tends to have a unique plug, um, which actually gets you inside the head.
Połączenia są dość proste. Duże maszyny mają unikalną wtyczkę, która faktycznie pozwala podłączyć się do głowicy. W przypadku tego silnika, będącego jednym z mniejszych, wszystkie wtryskiwacze są na górze.
For this particular engine, obviously being one of the slightly smaller ones, um, all the injectors are on top. It looks a bit like a normal diesel engine that you'd see in a car, for example.
Wygląda trochę jak normalny silnik diesla, który można zobaczyć na przykład w samochodzie. Jeśli chodzi o podłączenie, użyłem kilku przewodów z uniwersalnego zestawu przejściówek, ponieważ nie mamy dedykowanego złącza do tego wtryskiwacza.
So connection-wise, all I've got in here is I've actually used a couple of the breakout leads from a universal kit. The main reason is that we don't have one for this particular injector.
Oczywiście można by też zdjąć trochę izolacji z tyłu wtyczki i podłączyć się tam bezpośrednio, ale w tym przypadku chodziło głównie o to, by uzyskać lepszy dostęp do czujnika prądu.
Um, however, obviously we could have taken some of the, the insulation off the back of the plug here and actually made a connection there. But it's just really to get a better access for the current clamp. Could have backpinned, just then that would have been fine as well.
Można też było wpiąć się od tyłu złącza, to również by wystarczyło.
Um, yeah, just to make it a bit easier for us for this test.
Zrobiliśmy to tylko po to, żeby uprościć test.
So the test itself obviously lives within inside the guided test menu.
Sam test znajduje się w menu testów z przewodnikiem.
So what we'd go is into the heavy duty section and then find the injector test.
Wchodzimy w sekcję Heavy Duty, a potem wybieramy test wtryskiwacza.
Now I know in this particular version they are classed as a unit type injector.
W tej wersji są one oznaczone jako pompowtryskiwacz, ale wtryskiwacze z elektrozaworem działają na tych samych zasadach.
Um, however, solenoid injectors kind of follow all the same basic principles.
Można więc równie dobrze skorzystać ze standardowego menu samochodowego, wejść w Actuators, następnie Diesel i wybrać Solenoid Type Injector.
Um, so we could, if we wanted to, just use the standard automotive menu and go to the actuators, diesel and the solenoid type injector.
Zasada działania jest praktycznie taka sama.
They're all pretty much the same, all right? So there's nothing real massively different.
Nie ma tu żadnych większych różnic.
When we get onto unit injectors, however, they are slightly different in terms of how they're operated, but for this particular vehicle, pretty straightforward.
Pompowtryskiwacz działają nieco inaczej pod względem sterowania, ale w tym pojeździe wszystko jest dość proste. Mamy więc trzy połączenia.
So we have three connections.
Przewód pomiarowy razy jeden na kanale A podłączony do jednej strony wtryskiwacza, kanał B również z przewodem razy jeden do drugiej strony.
We have the uh, times one test lead on channel A going to one side of the injector. Channel B is also gonna be a times one test lead, and I'm gonna plug these in as we go. And again, they are literally just connecting to both sides of the injector.
Oba przewody łączymy z obiema stronami wtryskiwacza. Teraz podłączymy się do masy. W zestawie Off-Highway znajdują się dłuższe przewody, więc można bez problemu podłączyć się do akumulatora, najlepiej do jego bieguna ujemnego, jeśli mamy taką możliwość.
We obviously need a ground reference. Now, within the high off-highway kit, you do get longer leads, um, so we may be able to get round to the battery on the battery negative. That's kind of best practice if you can.
You might find that the ground from a lot of off-highway equipment is particularly noisy.
W maszynach terenowych masa bywa często dość zaszumiona, więc w niektórych testach, jak później zobaczymy, warto czasem wykorzystać masę czujnika.
So with some tests, as we'll see a bit later, it's sometimes useful to use the sensor ground as well.
Jednak w przypadku tego wtryskiwacza skupimy się po prostu na obu stronach pod względem napięcia z przewodem pomiarowym podłączonym z jednej strony.
However, for this injector, obviously we're just gonna look at both sides from a voltage point of view. One tested on one side and the channel B to the other side.
Podłączamy oba kanały. Zgodnie z przewodnikiem jest to badanie trzykanałowe, więc dodamy również pomiar prądu, aby uzyskać pełny obraz pracy tego wtryskiwacza.
And as the guided test suggests, it is a three-channel capture. We're gonna put current in there as well to give us
Mam pięćdziesiąt procent szans, że podłączę to we właściwą stronę, ale jestem prawie pewien, że będzie odwrotnie.
everything we need to build the picture off of that this injector.
Na szczęście oprogramowanie ma teraz sprytne funkcje, które pozwalają odwrócić kierunek bez konieczności wracania do komory silnika i przepinania zacisku.
fifty fifty chance of getting that on the round the right way. I'm guaranteed it's round the wrong way. The software's got some nice clever features now where we can flick that round without actually having to go back into the engine bay to switch.
W teście z prowadzeniem znajduje się dużo informacji, ale nie będziemy się nimi zajmować.
So with the guided test, obviously there's lots of information within the guided test. We're not gonna go through that. We're just gonna minimize all of that, and we have our reference on the screen.
Teraz zostawimy na ekranie tylko przebieg referencyjny. Chciałbym zwrócić uwagę, że odłączę teraz zacisk prądowy i rozpocznę rejestrację.
Something I would like to point out is I'm just gonna disconnect the current clamp,
Funkcja niedopasowania sondy to stosunkowo nowa opcja w PicoScope siedem.
and I'm just gonna start the capture. Now obviously probe mismatch is a relatively new thing for PicoScope seven.
Działa tylko wtedy, gdy plik został zarejestrowany przy użyciu oscyloskopu cztery cztery dwa pięć A z B N C plus.
It only works when the file has been captured using a four four two five A scope with B N C plus.
Jeśli załadujesz ten plik i uruchomisz oscyloskop, a ustawienia się nie zgadzają, pojawi się ostrzeżenie o niedopasowaniu sondy.
If that file has been loaded and you try and run the scope and the settings don't match, you will get a probe mismatch warning pop-up.
W tym przypadku odłączyłem zacisk prądowy na kanale C, więc urządzenie oczekiwało sondy B N C plus z zaciskiem prądowym sześćdziesiąt amperów.
And with that in case, obviously I've disconnected the current clamp on channel C, so it said probe not detected with a B N C plus sixty amp current clamp.
Nie zostało to wykryte, więc muszę to oczywiście podłączyć.
It's not been detected, so obviously I need to plug that and it will let me run the test.
Wtedy będzie można uruchomić test. W tym badaniu jest wyzwalacz, ale jak widać jesteśmy w trybie auto, co oznacza, że będzie nam coś pokazywać, dopóki nie będziemy gotowi do właściwego przechwycenia sygnału i spełnienia ustawień wyzwalacza.
Cool. There is a trigger on this capture, but as we can see, we're in auto, so that does actually mean it will still show us something until we're ready to actually capture and the trigger settings are met.
Chciałbym tylko szybko wspomnieć, że użyłem zacisku T A czterysta siedemdziesiąt trzy, czyli nieco lepszego modelu, który jest w zestawie Elite i Expert.
One quick thing to point out, I've actually used the T A four seven three, which is the slightly more, um, premium clamp that comes with the Elite kit, um, and the Expert kit.
Jeśli masz podstawowy zestaw Off-Highway, to będzie mniejszy T A czterysta dziewięćdziesiąt sześć, ale on również w pełni nadaje się do tego testu.
If you've got an N C Off-Highway kit, it is the smaller T A four nine six. Again, it's perfectly suitable for this test.
Dobrze, wszystko jest już podłączone, więc możemy uruchomić silnik.
Let's, uh, everything's set up, so we'll start the engine.
Dobrze, jak widać, nie założyłem zacisku prądowego odwrotnie, więc to już dobry początek.
Okay, great. Well, I didn't get my current clamp up the wrong way, so that's the main start.
Teraz pozwolimy, żeby wszystko się ustabilizowało.
What we do, we're just gonna let that settle for a second.
Chwilę to jeszcze potrwa.
Let that run for a little bit longer.
Dobrze, zatrzymajmy test i wyłączmy go.
Let's just stop that test and we'll switch it off. Okay. So, from what we've actually already seen, we've got our control, which is on channel B, our supply on channel A, and the amount of current, so the work done.
Na podstawie tego, co już widzieliśmy, sterowanie jest na kanale B, zasilanie na kanale A, a pomiar prądu, czyli faktycznie wykonanej pracy, jest prawdopodobnie najważniejszy.
That's kind of arguably the more important thing.
Pomiar prądu może bardzo szybko dostarczyć wielu informacji.
Current can show you a lot of information very quickly. One, does it work?
Po pierwsze, czy układ działa?
Two, is current flowing?
Po drugie, czy prąd w ogóle płynie?
So therefore, have we got a voltage differential?
A więc, czy mamy różnicę napięć?
Remember, without that, we can't have current flowing.
Pamiętaj, bez niej prąd nie popłynie.
Jeśli odsuniemy tamte dwa, spójrzmy na ważne fragmenty przebiegu i pobór prądu pierwszego wtryskiwacza.
So if we move those two out of the way, some important parts of the waveform, let's see what the current draw is for that first injector that we've looked at.
Widzimy trzynaście, prawie czternaście amperów.
We're looking at thirteen, nearly fourteen amps.
Mogę przejść do kolejnego wtryskiwacza, wziąć przebieg referencyjny i zapisać go na ekranie.
If I wanted to, I could now move to another injector. I could take a reference waveform of that, capture it on the screen.
To szybki sposób tworzenia przebiegu odniesienia.
A very quick way of doing a reference waveform.
Z menu Tools, jeśli tam tego nie ma, kliknij More, doda się nowa oś, na której możemy uzyskać coś w rodzaju zrzutu przebiegu.
Reference tools, if it's not on tools, click more. References, channel C, and that will now plug a new axis in behind it where we can actually get a part, like almost like a snapshot or a screenshot of that waveform, and then we can move to the next injector and compare the three signals that are coming in.
Potem możemy przejść do następnego wtryskiwacza i porównać trzy sygnały, które otrzymujemy. John wspomniał też o tak zwanym małym garbie iglicy na końcu strony sterowania.
John also mentioned something called the little pintle hump at the end of the, um, of the control side of it.
Gdy wtryskiwacz zostaje wyłączony, iglica cofa się, więc prąd przestaje płynąć.
So as the injector is switched off, the needle will then move back, so current stops flowing.
W tym miejscu na przebiegu możemy to właśnie zobaczyć.
We can see at this point here on the waveform, that's when our injector is switched off.
W tym momencie wtryskiwacz zostaje wyłączony.
We get a collapse of that magnetic field and induction, so that causes that voltage spike to occur.
Pole magnetyczne się zapada, pojawia się indukcja i powstaje impuls napięcia. Gdy iglica cofa się przez cewkę, powoduje niewielki ruch i tworzy słabe pole magnetyczne, które generuje napięcie.
And then obviously as the needle then moves and travels back through that coil of wire, it actually makes a slight movement, generates a slight magnetic field, generates electricity, so gives us a little bump in that signal.
To właśnie ten mały garb na sygnale.
So that just tells us that something is moving.
Oznacza on, że coś się porusza.
All of that stuff is really important um, in determining what your needle or what your injector health is like.
Wszystkie te szczegóły są ważne przy ocenie stanu iglicy lub wtryskiwacza. Oczywiście też wspominałem o różnicy napięć.
Um, you know, I just mentioned something about uh, voltage differential.
Jeśli spojrzę na te dwa sygnały, ten wtryskiwacz nie zaczyna od zera, tylko od około sześciu siedmiu voltów.
So if I look at these two signals, this injector doesn't start at zero. It starts at six, or seven volts.
Obie strony powinny mieć zbliżony poziom napięcia.
You should see both sides have the same voltage level.
Gdybym lepiej ustawił linijki, byłoby to wyraźnie widać.
Give or take. If I got my rulers a bit better, you'd see that.
Na początku prąd nie płynie, więc to działa jak zabezpieczenie.
Current is not flowing at this beginning part. So this is almost like a fail-safe that the E C U actually tries to determine whether or not you've got an open circuit.
E C U sprawdza w ten sposób, czy obwód nie jest otwarty, czy po obu stronach jest napięcie.
So very, very easy. Is there voltage on both sides of it?
Bardzo proste, prawda?
Yes or no? Great. If there is, then we can actually, if there isn't, sorry, I should say, then we can actually drive the, drive the injector.
Jeśli nie ma napięcia, wtedy możemy sterować wtryskiwaczem, sprowadzamy jedną stronę do masy lub blisko niej, a drugą podnosimy wysoko, w tym przypadku do około osiemdziesięciu ośmiu voltów.
So force one side of it down to ground or as close to, the other side high. In this case, it's getting up to, yeah, about eighty-eight volts.
Wtedy prąd może płynąć, bo mamy różnicę napięć.
And then obviously current can flow, we have a voltage differential.
To bardzo szybki przegląd i wgląd w testowanie wtryskiwaczy.
Very, very quick insight and overview into injector testing.
Oczywiście pomocne są przebiegi referencyjne, masz też bibliotekę przebiegów.
Obviously, things that are in your favor, definitely reference waveforms. Obviously, got your waveform library as well.
Miejmy nadzieję, że ktoś już przygotował tam poprawny zapis, z którego możesz skorzystać.
Hopefully someone out there has actually already made a uh, known good capture for you.
Ustawienie w teście z prowadzeniem, jak wspomniałem, dotyczy wtryskiwaczy elektromagnetycznych.
Preset on the guided test, as I said, solenoid injectors, they're all very, very similar. You may find that obviously we have two events that are taking place.
Wszystkie są do siebie bardzo podobne. Można zauważyć, że zachodzą tu dwa zdarzenia.
Um, here you may find that sometimes you'll get three, sometimes four, sometimes even five, depending on how the system operates.
Czasami możesz zauważyć trzy, cztery, a nawet pięć zdarzeń, zależnie od sposobu działania systemu. Dlatego bardzo ważne jest poznanie, jak wygląda poprawny przebieg, zrozumienie zasady działania i wykonywanie własnych zapisów, żeby móc je później porównywać między cylindrami.
So finding out what is a known good, very important. Finding out how it works, also important. And obviously getting your captures so that you can refer back to them between cylinders, also really, really useful.
Mam nadzieję, że to pomoże.
All right, I hope that helps.
Oddaję głos Tobie, John.
Back to you, John.
Okay, our next test is our Denoxtronic evaluation.
Dobrze, naszym kolejnym testem jest ocena Denoxtronic. Podobnie jak Owston, jak wcześniej, tam mamy w użyciu trzy kanały oscyloskopu.
Um, so similar to before, actually, we've got three channels of the scope in operation.
Kanały A i B to zwykłe przewody pomiarowe razy jeden, a kanał C to nasz zacisk prądowy sześćdziesiąt amperów.
Um, we've got channel A and channel B again as just a time current test lead. Um, and channel C is our sixty amp current clamp. Um, in terms of how we need to have the system operating to capture this data, so we've got to have the engine started, obviously, um, and we need the Denox using unit to be actually supplying pressure to the system.
Jeśli chodzi o warunki pracy systemu podczas zbierania danych, silnik musi być oczywiście uruchomiony, a jednostka Denox powinna dostarczać ciśnienie do układu.
Um, so there are two things that we obviously have to have operating, and we are gonna capture, um, a waveform that's gonna look something like this.
Są więc dwie rzeczy, które muszą działać, a zarejestrowany przebieg będzie wyglądał mniej więcej tak.
Um, and really, things to look out for.
I na co warto zwrócić uwagę, ten fragment fali powinien być widoczny przy prawidłowej pracy.
Um, we expect to see this wave here if we've got our normal operation.
Jeśli jest płaski, prawdopodobnie coś jest nie tak.
So if that was flat, there is probably something wrong.
Co ważniejsze, zaraz po wyłączeniu zapłonu powinniśmy zobaczyć charakterystyczną reakcję układu.
And then, it, more importantly, we absolutely want to see the minute we turn the ignition off. Um, so this is a capture where we've got the engine running to begin with, but we turn the ignition off because we want to see what happens as the system starts to wind down.
To zapis, w którym silnik początkowo pracuje, ale wyłączymy zapłon, żeby zobaczyć, co dzieje się, gdy system zaczyna się wyłączać. W tym momencie, jak widać, spodziewamy się natychmiastowego spadku.
And at this moment, as you can see, we expect to see that to drop straight away.
To wtryskiwacz jest sterowany tak, aby zapobiec powstaniu podciśnienia.
So that's our injector control, just to prevent any vacuum. So that's really the basics around it.
To w zasadzie podstawy działania tego układu.
I'm gonna pass you back to Ben now, and he's gonna talk you through this system and just how um, we can use PicoScope to look into the detail.
Oddaję głos Benowi, on opowie więcej o systemie i o tym, jak możemy wykorzystać PicoScope. Żeby przyjrzeć się szczegółom, zajmiemy się testem prowadzonym Bosch D N O X dwa przecinek dwa AdBlue.
Okay, so we're gonna have a look at the Bosch Denox two point two AdBlue um, guided test. Um, now, the Denox two point two is very common on a lot of machinery now, uh, both off-highway, agricultural, H G V, seems to be in everything.
System D N O X dwa przecinek dwa jest obecnie bardzo powszechny w wielu maszynach, zarówno w pojazdach terenowych, rolniczych, jak i ciężarowych.
It's a very simplistic way of adding an aftertreatment system to existing machinery, but there are some very nice common and similarities between all of the systems.
To prosty sposób na dodanie układu oczyszczania spalin do istniejących maszyn. Wszystkie te systemy mają sporo wspólnych cech, więc jeśli poznasz działanie jednego i masz poprawny przebieg, możesz odnieść go do innego.
So once it's fitted to one, you've got a known good, you can actually apply it to another one. So we've created a guided test for this particular pump.
Dla tej konkretnej pompy przygotowaliśmy test prowadzony, od tego właśnie zaczniemy.
So that's where we're gonna start first.
W sekcji Heavy Duty i Off-Highway znajdziemy test systemu Bosch Denox dwa przecinek dwa.
So in the heavy duty and off-highway section, we're gonna find our Bosch Denox two point two system test.
Wczytujemy ustawienia, otrzymujemy informacje o połączeniach oraz jak wygląda prawidłowy przebieg referencyjny.
Load the guidance settings. That will obviously give you some information about the connection, the sort of what a known good one looks like.
Wiem, że można wykonać wiele różnych testów diagnostyki szeregowej.
Now, I appreciate that there are a number of different, um, tests that you can do in serial diagnostics.
Problem w przypadku maszyn terenowych polega na tym, że nie istnieje jedno uniwersalne narzędzie i czasami nie da się bezpośrednio przeprowadzić testu układu oczyszczania spalin.
The trouble is when you get to things like, um, off-highway, it's not necessarily a one-tool-fits-all, and sometimes you don't be, you're not able to actually perform a sort of test on the aftertreatment system. So this basically looks at a couple of inputs.
Ten test zasadniczo analizuje kilka sygnałów wejściowych.
So we are looking at the pressure sensor for the aftertreatment system.
Czujnik ciśnienia układu oczyszczania spalin znajdujący się w pompie, sygnał P W M sterujący prędkością pompy oraz wtryskiwacz układu oczyszczania spalin, który znajduje się na wylocie układu wydechowego.
That's the actual pressure sensor inside the pump. The P W M signal that controls the pump speed, and we're also looking at the The after-treatment injector, which is actually at the outlet of the exhaust system.
Jeśli mamy test ustawiony na ekranie i wszystko gotowe, rejestracja będzie dość długa, ponieważ pozwolimy systemowi pracować, aż osiągnie wymagany poziom ciśnienia, a następnie będziemy obserwować, jak pompa steruje tym sygnałem wejściowym.
So if we have our test on the screen, we've got it all set up. Um, it is a long capture. Now, the reason being is that what we're gonna do is we're gonna let the system run up, get to its, uh, pressure, pressure level, and then obviously watch how the pump controls that input. We'll also see a little activity in the after-treatment injector as like a bit of a self-test.
Zobaczymy też niewielką aktywność wtryskiwacza układu oczyszczania spalin, coś w rodzaju autotestu.
What we're looking for is when it creates that, um, forces the injector to work, we should see a momentary drop in the actual pressure system, and that indicates that something, or there's been a release of fluid into the exhaust system because the pressure has dropped, and we want to see it recover nicely as well.
W momencie, gdy wtryskiwacz zostaje uruchomiony, powinniśmy zauważyć chwilowy spadek ciśnienia w układzie. Oznacza to, że nastąpiło wtryskiwanie płynu do układu wydechowego. Następnie ciśnienie powinno płynnie wrócić do normy. Po wykonaniu tej aktywności pozwolimy maszynie pracować dalej.
Once we've seen that activity, we could continue to let the machine run. Then ultimately we'll see con-, uh, consistent pulses to actually indicate that it is injecting fluid into the after-treatment system.
Ostatecznie zobaczymy stałe impulsy wskazujące, że rzeczywiście wprowadza płyn do systemu obróbki spalin. Po stwierdzeniu, że przebieg nam odpowiada, możemy stwierdzić, że wszystko działa jak powinno.
Um, alternatively, what we can do is once we're happy that we can see that drop, we know that everything's working as it should, then in fact we just switch the machine off, let it go through its purging cycle.
Następnie wyłączamy maszynę i pozwalamy jej przejść cykl oczyszczania.
And what it will do is as it gradually gets lower and lower and lower, the system will activate the pump again, switch a valve, so now it's actually returning and pulling the fluid back through the pipework.
W miarę jak ciśnienie stopniowo spada coraz bardziej, system ponownie uruchamia pompę i przełącza zawór, wtedy płyn jest cofany przez przewody.
What we're also looking for is the moment the injector operates again.
Obserwujemy też moment, w którym ponownie zadziała wtryskiwacz, ponieważ jeśli pompa zacznie zasysać w zamkniętym układzie, powstanie podciśnienie.
Now the reason being is that if we're pulling against a closed system, we're gonna start to create a vacuum.
Aby zapobiec zapadnięciu się przewodów z powodu podciśnienia, system uruchamia wtryskiwacz, by wprowadzić do układu odrobinę powietrza.
In order to prevent that vacuum collapsing the pipework, it will actually operate the injector to induce a little bit of air into the system so that it's got something to actually maintain, not, not create a complete vacuum within that pipework.
Dzięki temu w przewodach nie powstaje całkowite podciśnienie.
So we'll get the test up and running.
Uruchomimy test i włączymy maszynę.
We'll start the machine.
Może to chwilę potrwać, zanim wszystko zacznie działać, więc będziemy to obserwować.
It may take a little while for things to activate, so we'll, uh, just keep an eye on it.
A potem uruchomimy maszynę, rozpoczynamy badanie.
And then we'll go and start the machine. Now hopefully with everything running, there we go.
Jeśli chodzi o sterowanie, obserwujemy czujnik ciśnienia.
So yeah, control-wise, we're looking at the pressure sensor. We've obviously seen that voltage jump up slightly.
Widać, że napięcie nieco wzrosło. Widać też aktywność na sygnale sterowania silnikiem.
We've got some activity on the, um, the motor control signal. Now, if we were to zoom in around that a little bit more, it's actually doing something clever with, with, um, data over P W M.
Gdybyśmy to trochę przybliżyli, zobaczylibyśmy, że dzieje się tam coś ciekawszego. Przesyłane są dane przez P W M. Steve opisał to dokładniej na forum.
There's a nice little piece on the forum that Steve did about this. Um, basically, we can get the temperature of the pump across over the P W M signal line.
W skrócie, z linii sygnału P W M można odczytać temperaturę pompy. Więc to może chwilę potrwać, zanim się rozgrzeje.
So this may take a little while to get itself warmed up.
Kiedy to nastąpi, sygnał P W M powinien przejść w bardziej typowy przebieg, a sygnał ciśnienia zacznie rosnąć.
When it does, we should see that P W M signal change to a more expected behavior, and we should start to see the pressure signal ramp up.
Przy napięciu około cztery i pół wolta osiągamy ciśnienie maksymalne, a w okolicach trzech woltów znajduje się ten magiczny poziom około dziewięciu barów, którego szukamy.
And obviously we're looking at the sort of four and a half volts to be peak pressure. Somewhere around the three volt mark is that sort of nine bar magic number that we're looking for.
Dobrze, doszliśmy do momentu, w którym maszyna pracuje stabilnie i jest wystarczająco rozgrzana.
Okay, so we've now reached a point where the machine is happy, it's warmed up enough. We've actually got a change in the P W M signal, so you can see it becomes a much thicker block of red.
Widać zmianę w sygnale P W M. Stał się wyraźniejszy, mamy teraz blok czerwieni.
If we were to zoom in there, we'd actually have a consistent or expected P W M signal.
Po przybliżeniu zobaczylibyśmy równy, zgodny z oczekiwaniami przebieg P W M.
You can also see the pump pressure ramp up.
Widać też, że ciśnienie pompy wzrosło.
So we can see how that's increased.
Możemy obserwować, jak się zwiększa.
So note that the engine speed's changed slightly as well.
Warto zauważyć, że prędkość obrotowa silnika też się nieco zmieniła.
Right, this is the important bit now. So we've actually had activity in the injector.
I teraz najważniejszy moment, pojawiła się aktywność wtryskiwacza, a ciśnienie pompy chwilowo spadło.
We can see that the pump pressure has momentarily dipped. Now that's exactly what we want to see.
Dokładnie to chcemy zobaczyć, aktywność zsynchronizowaną z momentem, gdy pompa lub układ oczyszczania spalin uruchamia wtryskiwacz AdBlue.
We want to see activity lined up with when the pump actually, um, or the after-treatment system activates that, um, AdBlue injector.
Świetnie, wszystko się zgadza. Teraz wyłączę maszynę i poobserwujemy cykl oczyszczania.
Happy there it is. I'm gonna switch the machine off and we're just gonna watch the purging cycle.
Ten test z prowadzeniem ma również wyzwalacz, który obserwuje spadek ciśnienia poniżej określonego progu.
So again, this guided test has a trigger. So it's basically watching for the pressure to fall below a certain threshold.
W tym przypadku ustawiono go na dwa wolty. Gdy napięcie spadnie poniżej tej wartości, rejestracja będzie kontynuowana.
In this case, it was set to two volts. So once it's past that two volt, then we will continue to capture.
To po prostu sposób, by cały przebieg pozostał widoczny na ekranie.
Just a way of keeping everything on the screen.
Pamiętaj, że ta kolejna część może trochę potrwać, zanim się uruchomi.
Bear in mind that this next section can actually take quite a while for it to actually activate.
Może się nawet przenieść na następną stronę ekranu.
It may even go on to the next screen.
Nie ma się czym martwić, możemy wszystko zarejestrować za jednym razem.
If it does, don't worry about it. We can obviously capture it all in one go.
Będziemy dalej obserwować i w końcu pompa powinna ponownie się uruchomić.
So we'll just keep watching, and eventually what should happen is the pump will kick back in.
Powinniśmy wtedy zobaczyć aktywność wtryskiwacza układu oczyszczania spalin, która zapobiega zapadnięciu się przewodów.
We should see the activity from the after-treatment injector to prevent that collapsing of the pipework.
To może trochę potrwać.
So again, this may take a while.
Dobrze, przeszliśmy do następnego bufora, ale to żaden problem, rejestracja nadal trwa.
Okay, so we flicked on to the next buffer, which isn't a problem because we're still recording.
Mamy wystarczająco długą podstawę czasu, więc brak wyzwolenia nie ma znaczenia.
We have got a long enough time base as well, so we're not, it doesn't matter that we're not gonna hit the trigger. What we're looking for is this point here.
Interesuje nas ten moment tutaj. Widać, że napięcie, czyli sygnał ciśnienia, spadło.
So we can see how the voltage in the, or the pressure signal has dropped.
Pompa uruchomiła się ponownie, ale zanim ciśnienie spadło zbyt nisko, system automatycznie włączył wtryskiwacz układu oczyszczania spalin.
Pump has kicked in, but before it goes too low, it automatically activates that after-treatment injector.
To właśnie część cyklu oczyszczania, w którym płyn jest zasysany z powrotem do zbiornika układu oczyszczania spalin.
So again, this is just a purging cycle. It's just gonna keep pulling that fluid back into the after, into the after-treatment tank.
Jednym z głównych powodów tego procesu jest zapobieganie zamarzaniu.
And obviously, one of the main reasons for that is to prevent freezing. Um, add diesel exhaust fluid, or AdBlue, however you want to call it, freezes at about minus eleven degrees.
Płyn do układów wydechowych AdBlue zamarza w temperaturze około minus jedenastu stopni Celsjusza.
It has a high concentration of water in it.
Ma wysoką zawartość wody, więc zaczyna się krystalizować i powoduje różne problemy.
Therefore, it starts to freeze, crystallize, and we get all sorts of problems.
Dlatego cofnięcie płynu z powrotem do zbiornika jest tak ważne.
So obviously, pulling that fluid back is really important.
Jak wspomniałem, wewnątrz pompy znajduje się mały zawór, który się przełącza.
So as I said, the inside the pump, it's actually just a little valve, switches over, pump's still turning in the same direction, we're just drawing the fluid in from a different way.
Pompa nadal obraca się w tym samym kierunku, tylko zasysa płyn z innego obiegu. Gdy wszystko przebiegnie prawidłowo, test się zakończy i będziemy mieć pewność, że cały układ działa tak, jak powinien.
We should see is once that's all happy, we'll complete the test, and we're happy that everything is as it should be.
I gotowe.
There we go. It's just literally finished just before we reached that trip, so that's good.
Test zakończył się tuż przed osiągnięciem punktu wyzwolenia, co jest dobrym znakiem.
Interestingly, the after-treatment injector is still active at the moment.
Co ciekawe, wtryskiwacz układu oczyszczania spalin wciąż jest w tym momencie aktywny, więc poczekamy, aż to się zatrzyma.
So we'll just wait for that to stop.
W rzeczywistości wszystkie potrzebne dane mamy teraz na ekranie.
Realistically, all the information that we need is on the screen at the moment. So again, the important part here, we look at where that voltage dropped from that pressure sensor, just as the injector cut in was around about the minimum point that that pressure sensor got to.
Kluczowe jest to, by obserwować moment, w którym napięcie z czujnika ciśnienia spadło. Wtryskiwacz włączył się dokładnie w momencie, gdy czujnik ciśnienia osiągnął najniższą wartość. Oznacza to, że sterownik układu oczyszczania spalin monitoruje ten sygnał i gdy napięcie spadnie do określonego poziomu, wtryskiwacz zostaje automatycznie uruchomiony.
So the pump or the after treatment E C U is watching for that signal to drop to a certain voltage. If it gets to there, then it will automatically fire the injector.
Jeśli w tym momencie napięcie nadal spada, może to oznaczać, że gdzieś w przewodzie znajduje się zator.
If at this point we still continue to see a sort of falling voltage, it could indicate that there is a blockage somewhere in the line.
Jak widać, z tak prostego testu można uzyskać naprawdę wiele informacji.
All right, so there's a lot of information that you can get from this simple little test. All right, thanks for watching.
Dzięki za oglądanie.